Dzień dobry, dzień dobry. Otwarcie sezonu. Zima. W sumie jesień, zima. 2025-26. Pierwsze morsowanko. Dzisiaj pogoda nas uraczyła słoneczkiem, ciepło. Także jest dobrze. Tak razem z seniorką mamą ciśniemy. Ciśniemy. To już dzisiaj trzecie wejście, więc już na miękko.
O, pięknie jest, pięknie.
Przepiękna aura.
Jest pięknie.
Kolorowe drzewka.
O,
Piękne niebo.
jest pięknie, słoneczko nam świeci. Ptaszki śpiewają. <laughs> O,
Także ten filmik ku zbudowaniu i ku zachęcie. Wszystkim, którzy jeszcze nie próbowali, zachęcamy.
zachęcamy serdecznie, jest pięknie.
Jeżeli nie ma żadnych przeciwwskazań, chorób jakichś serca krążeniowych, no to właśnie, to takie morsowanko bardzo wzmacnia zdrowie stawy, krążenie, serducho, odporność.
Rzuć tabletki, wejdź do wody.
No, endorfinki, hormon szczęścia się produkuje. No i jest pięknie, naprawdę warto. Tylko trzeba zatrybić. Przede wszystkim trzeba się przełamać i spróbować ten raz. A Bóg może dopomoże i zatrybi. Nam zatrybiło już chyba szósty sezon leci.
Ja nie wiem, który to chyba dłużej, nie?
No rok chyba duży ma, 5 a 6. Także pozdrawiamy, zachęcamy, życzymy pięknej niedzieli i do usłyszonka.